Trzymanie kosmetyków w łazience to ogromny błąd, a robi to większość klientów, z jakimi miałam styczność. I takich prostych błędów jest jeszcze więcej, a ostatni z nich, o którym Wam opowiem, przeraża mnie najbardziej, bo najłatwiej go wykonywać codziennie. I może zdarzyć się tak, że jeśli kupisz dobry i drogi kosmetyk, to nie zobaczysz żadnych efektów. Właśnie przez te zaniedbania, o których Ci dziś opowiem. Zaczynamy! Błąd pierwszy. Trzymanie kosmetyków w łazience. Trzymanie kosmetyków w łazience jest tak kuszące. W końcu to tam codziennie się malujemy, oczyszczamy twarz i wykonujemy większość pielęgnacji. Kiedyś sama trzymałam większość produktów pod ręką przy lustrze, ale niestety łazienka to jedno z najgorszych miejsc na przechowywanie kosmetyków. Wilgoć i wysoka temperatura tworzą tam warunki wręcz idealne dla bakterii, pleśni i różnych mikroorganizmów. Niby nie widać tego gołym okiem, ale każdy otwarty słoiczek i każda tubka, która nie jest szczelnie zamknięta, to zaproszenie dla zanieczyszczeń. Kiedyś nawet zauważyłam, że krem, którego używałam dosłownie kilkanaście dni, zaczął dziwnie pachnieć. Okazało się, że trzymając go w łazience, znacznie skróciłam jego trwałość. Dziś nauczona na własnych błędach przechowuję kosmetyki w sypialni, w chłodnym miejscu, z dala od promieni słonecznych. To naprawdę wydłuża ich trwałość i chroni przed niepotrzebnymi wypryskami. Błąd drugi. Nieodpowiednia kolejność nakładania kosmetyków. Kolejność naprawdę ma znaczenie. Często wydaje nam się, że najważniejsze jest samo stosowanie kosmetyków, a ich kolejność to już mało istotny szczegół, ale to błąd. Prawidłowa kolejność pielęgnacji może zmienić wszystko. Pielęgnację twarzy najlepiej wykonywać jako ostatni etap po zakończeniu innych czynności higienicznych. I tu kryje się kluczowy trik. Najpierw myjemy włosy, a potem twarz. Dlaczego? Ponieważ resztki szamponu i odżywki mogą spłynąć na linię włosów i zatkać pory na czole, co bardzo często prowadzi do wyprysków. Dodatkowo mycie zębów przed pielęgnacją skóry to dobra praktyka. Unikamy wtedy pozostawienia na twarzy pasty do zębów, która może zawierać fluor lub inne składniki drażniące. Taka mała zmiana naprawdę potrafi poprawić stan skóry, zwłaszcza jeśli zmagasz się z wypryskami w okolicy ust czy czoła. Błąd trzeci. Nadmierne stosowanie kosmetyków. <laughs> Oj, tutaj byłam specjalistką. Niby człowiek wie, że w pielęgnacji mniej znaczy więcej, ale pokusa przetestowania wszystkich nowości bywa ogromna. Serum na dzień, serum na noc, serum odbudowujące, złuszczające, rozjaśniające, wygładzające, krem pod oczy, maska, tonik. Brzmi znajomo? Nie, nie potrzebujesz kolejnego kremu, serum czy maski. Zbyt dużo kosmetyków szkodzi skórze, a składniki aktywne w różnych produktach często się powtarzają. Na przykład jednoczesne użycie żelu do mycia z kwasami, toniku zwężającego pory i serum złuszczającego może być zbyt intensywne. Te produkty należą do tej samej kategorii i zawierają składniki złuszczające, takie jak kwasy A H czy B H. Nadmiar takich kosmetyków często prowadzi do podrażnień i przesuszenia. W pielęgnacji często mniej znaczy więcej, więc warto przyjrzeć się swoim kosmetykom i skupić się na tych, które faktycznie odpowiadają na potrzeby skóry, a resztę odstawić. Błąd czwarty. Zbyt rzadkie zmienianie pościeli. To jeden z tych aspektów pielęgnacji, o którym łatwo zapomnieć, ale prawda jest taka, że nasza pościel, a zwłaszcza poszewki na poduszki, mają kontakt z naszą skórą przez wiele godzin każdej nocy. Z czasem gromadzą się na nich sebum, pot, martwy naskórek i resztki kosmetyków, które stwarzają idealne środowisko do rozwoju bakterii. Kiedy nie zmieniamy poszewek regularnie, nasza skóra wchodzi w kontakt z tymi zanieczyszczeniami, co może prowadzić do podrażnienia i wyprysków. Sama po wielu eksperymentach doszłam do wniosku, że zmiana poszewek co tydzień naprawdę robi różnicę. Jeśli masz cerę problematyczną, warto wypróbować tę metodę i zobaczyć, jak szybko Twoja skóra na to zareaguje. Błąd piąty. Wyciskanie zmian skórnych. Czy znacie to uczucie, gdy nagle pojawia się krosta i cała uwaga skupia się na niej? Kuszące jest szybkie wyciśnięcie, ale uwierzcie mi, to zazwyczaj kończy się gorzej. Mechaniczne wyciskanie może prowadzić do stanów zapalnych i długotrwałych przebarwień, a w najgorszym przypadku pozostawia blizny. Jeśli wyciskasz niedoskonałość bez odpowiednich narzędzi i procedur, łatwo o wtórne zakażenie, które pogłębi problem. Lepiej jest zainwestować w wizytę u kosmetologa lub dermatologa, którzy zrobią to bezpiecznie. Możesz też skorzystać z mojego poradnika do wyciskania, który mam na kanale. Błąd szósty. Brak higieny pędzli do makijażu. Pędzle do makijażu to często zapominana przyczyna problemów skórnych. Jeśli ich nie myjemy regularnie, gromadzą się na nich resztki kosmetyków, kurz i bakterie, które później przenosimy na skórę. Brzmi obrzydliwie, prawda? Regularne mycie pędzli, najlepiej co tydzień, pozwala uniknąć wyprysków, zaczerwienień i podrażnień. Sama stosuję mydło antybakteryjne lub środek do czyszczenia pędzli, aby nie zniszczyć włosia. Przechowywanie pędzli w zamkniętym pojemniku pomaga utrzymać je w czystości i zapobiega osadzaniu się kurzu. Błąd siódmy. Nieprawidłowe mycie twarzy. Mycie twarzy wydaje się prostą czynnością, ale robienie tego nieprawidłowo może zaszkodzić skórze. Co wam powiem, to wam powiem. Sama dowiedziałam się o tym dopiero podczas studiów. Wcześniej katowałam skórę mocnymi żelami, a całe mycie zajmowało mi może dziesięć sekund. Nic dziwnego, że później dziwiłam się, skąd ten trądzik i podrażnienia. Ważne jest, aby przed myciem dokładnie usunąć makijaż, używając płynu micelarnego lub olejku, a następnie zastosować delikatny żel do mycia. Woda powinna być letnia, nie gorąca, ponieważ wysoka temperatura może przesuszyć skórę. Na koniec twarz osuszaj czystym ręcznikiem, który również regularnie pierz. Pamiętaj, że dokładne, ale łagodne mycie twarzy jest kluczem do zdrowej cery. Błąd ósmy. Częste dotykanie twarzy. I teraz czas na błąd, o którym wspomniałam na początku odcinka, czyli częste dotykanie twarzy. Często robimy to bezwiednie, dotykamy czoła, policzków, poprawiamy włosy. Wyobraź sobie, że jedziesz w autobusie i dotykasz wszystkich powierzchni, a potem Dotykasz swoją twarz. Nie brzmi dobrze, prawda? Ręce mogą przenosić brud, tłuszcz i bakterie, które zatykają pory i powodują wypryski. Kontrolowanie tego nawyku to klucz do zapobiegania stanom zapalnym. A to nie jest proste, bo znam ludzi, którzy cały czas dotykają się po twarzy. To na pewno im nie pomaga. A Wy jakie błędy uważacie za kluczowe? Stwórzmy w komentarzach pod tym filmem taką małą encyklopedię błędów, których warto unikać i pomóżmy sobie nawzajem. Zapraszam do komentowania.